Pracujemy od wczesnego świtu do późnej nocy, aby zawieźć Cię tam, dokąd chcesz dotrzeć i bezpiecznie z powrotem do domu. By pobudzać wzrost, a koła mogły się toczyć. Aby wszystko działało jak należy, a na stoły trafiała dobra żywność. Pracujemy, aby budować przyszłą Danię. Pracujemy, aby poprawiać warunki pracy. Aby wspierać zdrową konkurencję opartą na równorzędnych zasadach oraz dobrą atmosferę w pracy, aby powodem długiej przerwy od pracy nie było wypalenie zawodowe. Pracujemy, aby łączyć ludzi, gdy zmienia się świat. Korzystamy z nowych technologii jako narzędzi ułatwiających nam pracę. Lecz sprzeciwiamy się ich wykorzystywaniu w celu zaburzania konkurencji. Z radością witamy każdego, kto chce pracować jak my. Nieważne, czy jesteś młody, doświadczony, czy bardzo doświadczony. Jesteśmy oddani naszej sprawie i naszym fachom. Dlatego zawsze znajdujemy rozwiązanie. Aby zapewniać godne warunki pracy, aby nikt nie był pozostawiony sam sobie. Dla nas wszystkich.